Tym razem przedstawiamy propozycję dla tych, którym nie wystarczają możliwości terenowe bulwarowych SUV-ów. Toyota RAV4 czy Hyundai Santa Fe świetnie wyglądają i sprawdzają się w drodze po zakupy, ale w wymagającym terenie ich możliwości szybko osiągają kres. Mówiąc o warunkach terenowych, nie mamy na myśli piaszczystej równiny, tylko muldy, doły i błoto. W tej scenerii Jeep Cherokee jest nie do pokonania. O tym, do czego służy Jeep, mówi już wygląd nadwozia. Prezentowany egzemplarz to prawdziwie terenowy typ z nielakierowanymi plastikowymi nakładkami nadwozia. Ta odmiana jest najbardziej lubiana przez fanów terenowej jazdy, bo z polakierowanymi zderzakami szkoda byłoby zjeżdżać z utwardzonej drogi, a nawet z asfaltu, w obawie przed porysowaniem auta. Wnętrze Jeepa ma utylitarny charakter i ma być przede wszystkim praktyczne w warunkach, którym podporządkowano projekt całego samochodu. To oznacza, że pluszowych siedzeń i welurowych dywaników należy szukać gdzie indziej. Tutaj wszystko ma dać się łatwo czyścić, tej zasadzie podlegają również tekstylne obicia foteli. O ile przednia część kabiny jest całkiem przestronna, o tyle niewielkie drzwi tylne zapowiadają, że z tyłu może być inaczej. I jest, tylna kanapa Jeepa Cherokee to nie miejsce dla dryblasów. Pomyślano natomiast o wszechstronności auta, oparcie jest dzielone i składane asymetrycznie. Mimo że Cherokee to naprawdę rasowe auto terenowe, kierowca może korzystać z dobrodziejstw, jakie nawet w autach typowo osobowych uznawane są za luksusowe. Na pokładzie znajdziemy klimatyzację, elektrycznie sterowane 4 szyby oraz przyjemnie grające radio z odtwarzaczem płyt CD i zmieniarką w bagażniku. W używanym aucie warto sprawdzić, czy przy dużej głośności dźwięk jest czysty. Bas jest naprawdę mocny i membrany głośników miały dużo pracy przez 8 lat grania. Obok dźwigni pięciobiegowej skrzyni, która niezależnie od przebiegu ma prawo działać z oporami i wymaga raczej męskiej ręki, umieszczono element, który odróżnia Jeepa od bulwarowych SUV-ów. Chodzi o dźwignię wyboru trybu pracy napędu. Warto pamiętać, że na suchym asfalcie można używać jedynie napędu na tył. Pozycja 4H łączy mechanicznie obie osie i można z niej korzystać tylko na nawierzchniach, na których możliwy jest poślizg kół.
Jeepa Cherokee, którego oglądacie, napędza turbodiesel 2.5 CRD z wtryskiem paliwa typu Common Rail, który osiąga moc 143 koni mechanicznych. Nie jest on może królem kultury pracy, jednak po pierwsze to solidny i trwały motor, a po drugie przy spokojnej jeździe umożliwia on zejście ze spalaniem nawet poniżej 10 litrów na 100 km, co w przypadku benzynowych wersji Jeepa jest niemal niewykonalne. Jeep Cherokee jest jak dobre wino, z wiekiem staje się coraz bardziej wyszukanym pojazdem. To dlatego, że samochodów tej wielkości z typowo terenowym układem jezdnym i napędowym mamy dziś naprawdę niewiele. A jak spisuje się zawieszenie Jeepa? Chociaż przednia oś bazuje na niezależnym prowadzeniu kół, to kierowca przyzwyczajony do auta osobowego potrzebuje czasu, aby poczuć się pewnie za kierownicą Jeepa. Auto jest dość wąskie i wysokie, a pozycja za kierownicą potęguje wrażenie przechylania nadwozia na zakrętach. To typowa cecha Cherokee. Niemniej w używanym egzemplarzu warto sprawdzić amortyzatory, bo mają one duży wpływ na przechyły auta. Aby przybliżyć koszty użytkowania Jeepa Cherokee z roku 2004, podajemy ceny nieoryginalnych części zamiennych oraz przybliżony koszt ich wymiany.